Ania, Ania, wstawaj, dzisiaj spełniam twoje świąteczne życzenia przez dwadzieścia cztery godziny. Proszę bardzo, o, tak, kawka, kawka świąteczna, tak, świąteczna kawka.
Naprawdę? Co to jest? Dla mnie? Żartujesz.
Dobra, wstajemy. Słuchaj, ty teraz się szybko malujesz, tak?
No.
Szykujesz się, a ja idę zrobić ci śniadanko.
Okej.
Dzisiaj jestem świętym Mikołajem.
Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho. Dobra, teraz przygotujemy jedzonko, znaczy wiecie, przygotujemy, ja weźmiałem wszystko z cateringu, przerzucę tylko do tej miseczki i tutaj mam gofry tak samo jakoś je ładnie ułożę, że niby ja to wszystko samemu zrobiłem, żeby nie było, ona się nie skapnie.
Mówiłeś coś?
E, nie, nie, nic, nie mówiłem, nic. Dobra, robimy. No i świąteczne śniadanko gotowe, proszę cię bardzo.
Wow! Sam to zrobiłeś?
E, tak, no a kto miałby to zrobić? Przecież nie ma tu nikogo innego.
I Mikołaj czekoladowy! Dziękuję ci bardzo, Kitek!
Tu mamy tego naszego bałwanka, ja mam tu jakieś goferki, kawkę i ja mam jeszcze dla ciebie prezent, jeden prezent, słuchaj, możesz sobie wybrać jedną z tych trzech opasek, proszę cię bardzo, świątecznych, tak.
No. Wow, świąteczne opaski!
I musisz w niej chodzić.
Chodzić? To czekaj, założę tą.
Tak, cały dzień. No dobra. Dobra, bierz się za jedzonko, nie ma czasu, bierz tą świąteczną owsiankę, czy co to jest, i znaczy tak, tak, owsiankę. I no, jak, jak smakuje? Postarałem się bardzo mocno.
Lepiej niż twoja więzienna papka.
No, bo ja dobrze umiem gotować.
Robiłeś kiedyś owsiankę?
Tak?
To jest dobra. O ja.
Jak zjesz całość, to mam jeszcze dla ciebie prezent.
Hmm?
Poczekaj. Proszę cię bardzo.
O ja, dziękuję, ale co?
Kupiłem go sobie i siedział na półce, ale ci mogę dać. Aż ktoś do ciebie napisał z wrażenia.
Dziękuję.
Jak smakowało jedzonko?
No, pycha było.
Dobra, no to słuchaj, ty teraz idź się szykować, bo niedługo będziemy też wychodzić, nie wiem, czy ci mówiłem.
No. Nie, nie mówiłeś.
No to, no to zaraz będziemy wychodzić w specjalne miejsce, a ja teraz posprzątam i widzimy się za chwilkę już.
Ja? Posprzątasz?
No, no, ktoś musi sprzątnąć.
To czekaj, jeszcze otworzę to jajeczko, dobra? Bo jeszcze go nie otworzyłam.
A to jest, to jest moje... A, dobra, nieważne.
To jest pingwinek z niespodzianką w środku.
Jestem ciekawy, co ma w środku.
Oby miało coś świątecznego. <gasps> Widzę czapkę Mikołaja chyba. O ja, o ja, to jest ciastek! O mateczko!
Ciasteczek?
Patrzaj, wpasowało się do mojego etui na telefon.
Świąteczny ciastek.
Mega, dziękuję.
No i jak, gotowa jesteś?
Tak, tylko czegoś mi brakuje.
Ja wiem czego. Proszę cię bardzo, tutaj masz, ode mnie.
No. Prezencik?
Tak, prezencik.
O nie! Kolczyki z Pięknej Bestii! Kocham tą bajkę!
Widzisz, jak jestem kochany? No i jak podobają ci się?
No, strasznie, zobacz, jakie są słodkie. Widzisz?
No urocze. Dobra, słuchaj, teraz...
Tu i tu jeszcze jest drugi.
A, a okej, no bo słuchaj, przyszedł Mikołaj i przyniósł ci paczkę. Mikołajem był kurier i to jest specjalna paczka.
Szczerze to nie wiem skąd.
Mogę otworzyć w takim razie?
No możesz. O, nie rozwal.
Sekunda. Co to jest takiego? <gasps> Wow! O ja cię kręcę! To jest Viki Gabor! To jest paczka od Viki Gabor! Dla Muffinaart. Ja. Dziękuję strasznie! To jest jej nowa płyta. Naklejki!
Nie chcę naklejki.
Błyszczyk.
<laughs> Co? E, pokaż to jeszcze dostałem.
A?
Ej, czy to jest koszulka?
To jest jakaś koszulka M K, co prawda, ale sztos!
O ja dziękuję bardzo.
Miły prezencik.
Dziękuję.
Ja biorę naklejki. Albo możesz masz naklejki.
Mogę ci dać błyszczyk.
Aha, taka wymiana.
<laughs> Żartuję. Tak, bo teraz ja mogę mieć życzonko.
Jakie życzonko?
No bo chciałabym...
To musi być świąteczne, żeby nie było. Nie, nie, nie oszukuj.
Tak, tak, bo ja chcę powiesić w pokoju, ponieważ już prawie jest skończony, lampki świąteczne, tylko że nie wiem jak. Bo mam lampki, ale nie wiem, jak je mam przykleić do ściany, żeby nie przybijać gwoździem, bo wiecie, to brzydko wygląda.
Dobra, coś wymyślimy w ogóle. Ty masz łóżko.
No.
Masz łóżko!
Mam skarpetki świąteczne. Słodkie są, co nie?
Ogólnie to Muffinka płakała już przez tydzień o tym, że chciałaby te lampki powiesić, więc kupiłem jej takie wieszaczki. Zobaczymy, jak zadziałają, ale je schowę teraz, niech ich poszuka, żeby nie było. Tutaj. Tu się może nie skapnie. Mam dla ciebie prezent, słuchaj, ty, mam taką jedną rzecz, którą będziesz mogła sobie zawiesić te swoje wszystkie lampki dookoła, ale musisz ją znaleźć i ją gdzieś schowałem w pokoju.
No. No. Czekaj, tu? W tym pokoju?
No, no tak, w którym? No przecież, no.
Ale zimno.
<laughs> Tu jest lodowato, tu o Jezu, jeszcze zimniej, coraz zimniej, coraz zimniej, łamatko, w ogóle zamarzłaś.
A jakie zimno, ciepło? Ale jakieś...
No nie no, w tą stronę to będzie typowo zimno.
O.
W drugą, tu jest lodowato. Proszę kierować się do tyłu, prosto, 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 pro...
No! Co to?
<laughs> To są wieszaczki.
O ja, ale mega! Super, dziękuję!
Dobra, bierzemy się do roboty.
Dobra, pomożesz mi, co nie?
Na razie dam tutaj.
Dobra, Mikołaj mi wiesza te, czemu nie masz swojej czapki?
Daj mi czapkę Mikołaja.
Trzymaj, żeby się jej nie zgubił. Ho, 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 dzieciaczki.
Hu, hu, ha, nasza zima zła.
Gotowe pytanie, czy będą się faktycznie trzymać, czy na mnie spadną.
Zobaczcie, co mam dla Mufinki. To jest cała paczka Squishmallowsów, jest ich tutaj naprawdę mega dużo. Dobra, zawołamy ją i zobaczymy, jak zareaguje na to. Dobra, Mufinka, nie otwieraj oczu i teraz proszę tu podejść. Podejdź dalej, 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 dalej. Nie oszukuj.
Ała! Ała, ale ty umiesz prowadzić.
Ale to ty, ja nie prowadziłem ciebie, tylko za głosem szłaś.
Ała.
Dobra, ale słuchaj, wynagrodzi ci ta paczka przed tobą, tak?
Dobra.
Ale, ale nie otwieraj jeszcze oczu. Dobra, pomacaj sobie tą paczuszkę. No, dobra.
Co to jest?
Duży boksik. Z niespodzianką, tak.
Boksik? Mateczko, co to? To jest jakiś lew? To jest grzywa lwa, a to głowa Minecraftowa!
Yy, co? Tak, tak, Minecraftowa. I teraz z przodu masz takie okienko. No, no, no i możesz, możesz...
Ja się boję tam rzucić rękę!
Musisz.
Nie, nie ufam ci.
No dawaj, bierz i musisz wyciągnąć jedno jajko. Tylko nie zgnij za mocno, bo to jest skórze.
Jakiś taki dziwny dźwięk ma.
Dobra, możesz otworzyć oczy i otworzyć je.
Skądś ma jaką tą twarz ma?
No.
Ej, mogę otworzyć chociaż jednego?
Tak, i jednego, jednego, reszta są moje.
Jednego? Serio?
No.
A może jakiś odcinek z tego nagramy?
Dobra.
A mogę jednego?
No.
Dobra, to jak już wzięłam tego, to tego. I którędy to się otwiera? Już wiem, suwaczek. Ale czad!
I ładne.
O ja! Aż to! O, jaki różowy, jaka spódniczka!
<laughs> Pokaż.
O mateczko, to jest delfin, bo to ma ogonek. Co to takiego? Jak myślisz?
Świnia.
To jest świnia, Squishmallows, świnka.
To jest wagon. Dziękuję ci bardzo. Jaki to jest tycie.
Dobra, okej, no to na razie. Co? Okej, całą tą paczuszkę dostaliśmy w ogóle jako prezent, za co bardzo dziękujemy. A nie bardzo je chciała. Muffinka, przyszedł Mikołaj, masz jednego Moji Popsa jeszcze teraz.
Hmm? Ja.
Możesz go sobie otworzyć.
Ej, to jest najlepszy dzień ever.
A potem idziemy wieszać lampki.
Dobra, co mamy? Co to jest? Czekaj, to jest łódka? To jest statek? Co to jest? Tak, to jest statek!
<laughs>
Jaki słodziak! Ależ to my już niedługo w ogóle jedziemy do Sopotu, więc ten statek w sumie może pojechać z nami.
Miałem nadzieję, że to będzie choinka.
No.
Dobra, a drugie? Zobaczymy. Nie no, ła, ej, kozak, teraz wygląda pięknie. Chcesz zobaczyć?
Śnieg pada. Kolejne świąteczne życzonko zaliczone.
No i widzisz, Muffinka, nawet ci śnieg załatwiłem.
O ja, ale czad. I tu jest jeszcze więcej.
Aniołka zrób.
Kitek, mogę zagrać na twoim komputerze w Minecraft?
Tak? Ale masz swój.
Bo no jeszcze nie mam swojego, ja znaczy prowizorycznie na twoim starym idę, a on gorzej gra.
No dobra, pożyczę ci mój komputer.
Dziękuję. A mój kanał gamingowy, na którym gram w Minecraft, macie w proponowanych, także zapraszam was tam cieplutko do naszych przygód mufinkowych.
Muffinka? No i co, jesteś zadowolona?
Tak, dziękuję. Twój komputer jest lepszy niż mój.
<laughs>
Kitek, zabrałbyś mnie na jakieś jedzonko, bo nie mamy nic dobrego.
Dobrze, pójdziemy tam, gdzie mi ostatnio mówiłaś, bo ja też jestem w sumie głodny.
Naprawdę zabierzesz mnie na jedzonko?
Tak.
Okej. Poczekaj, to się tylko przebiorę w coś cieplejszego.
No, pasowało, bo wiesz, że jest zimniutko.
No wiem. Czekamy teraz na jedzonko, ja przyszłam do łazienki i jesteśmy w miejscu, w którym byłam na filmiku, gdzie wcielałam się w wszystkie dziewczyny naraz z T-Wix. Macie go w proponowanych. Świąteczne, żeby nie było. Mam banty i moją sałateczkę. A Kitek jeszcze nie dostał swojego.
To co, zadowolona?
Mhm. Sałateczka, koktajlik, Kitek. Kitek już prawie zjadł swojego, już zjadł swojego burgera, chciałam go nagrać. Ja jeszcze dostałam sushi, ale no Kitek, bez przesady.
Ja dopiero zamawiam. I co, podobało się?
No, fajnie było.
No to zadowolona, zadowolona.
Idziemy na zakupki?
Na co?
Na zakupki świąteczne!
Nie. Tak. No i co tam?
Strasznie zmarzłam. Było super, serio, dziękuję ci bardzo, ale tak mi strasznie zimno jest na dworze.
Zgadnijcie, kto zjadł dwa burgery aż. Dwa burgery!
Ale kupiłam sobie kremik i Kitek mi zapłacił, więc dziękuję bardzo.
Muffinka. Zjadłaś dwa burgery, wiesz o tym?
Ty zjadłeś.
No i co? Były dobre. Dobra, słuchaj, jako już jest ci zimno, ja już ograłem system, zanim ty jeszcze się ogarnęłaś. Proszę cię bardzo. Zimowa herbatka.
Byłam tylko w łazience.
A, gorąca, dobra, stawiam ją tutaj, nieważne, ła!
Dziękuję bardzo. Ej, to kochane, serio.
Jest gorąca, uważaj. E, tak, jestem i teraz mam jeszcze dla ciebie jeden prezent, tak więc możesz sobie tutaj teraz przyjść, tutaj klapnąć i ja ci zaraz coś przyniosę i to już będzie jeden z ostatnich prezentów.
Jesteś dzisiaj moim świętym Mikołajem. Okej. Dobra.
Niestety dzień dobiega niedługo końca, bo ja cię za dobrze znam i wiem, żebyś zapomniała, a ty masz jeszcze kulę do kąpieli, więc proszę cię bardzo, przyniosłem cię, przyniosłem ci, <laughs> żebyś sobie w tym momencie wzięła gorącą kąpiel.
Tak. Jo, To wezmę dwójkę, bo możliwe, że będziemy wtedy w Sopocie, więc i takiej tutaj nie zużyję.
No i co tam będzie? Ostatnio miałeś zwykłą kulę, czy teraz będzie lepsza?
Ale to ładnie pachnie. No! Sól!
Co?
No!
To nie jest kula?
Nie. Albo nie kula. Myślałam, że sól do kąpieli.
Okej.
Ale sztosik, bo ona jest jakaś chyba bardziej pomarańczowa. Złamię ją na pół i chyba tylko połowę zużyję, bo ja mało wody nalewam. Dziękuję Ci bardzo, Kitek. I mam herbatkę, a obejrzymy sobie coś dzisiaj. A, oparzyłam się.
Uważaj.
Oparzyłam się. Obejrzymy sobie coś dzisiaj.
Tak, obejrzymy.
Opowieść wigilijną.
Co?
Albo Piękno i Bestię. Tak jak moje kolczyki, które mi dzisiaj dałeś.
Tak, zawsze chciałem to obejrzeć.
Tak myślałam.
I długo wyczekiwana kąpiel z moimi kaczuszkami.
Dobra, wszystko naszykowane, lampki mamy odpalone, tutaj już komputer jest naszykowany, herbatkę z mojego kalendarza adwentowego z herbatkami sobie już zrobiłam. Do tego, skoro Piękna i Bestia, to oczywiście różyczka śliczniutka. Nowe skarpetki sobie już tu przygotowałam, żeby mi stópki nie zmarzły, ale oczywiście świąteczne. I popyta, którego dostałam kiedyś od Kitka na filmików proponowanych, gdzie robił mi prezenty w Pepco. No dobra. Teraz to ma klimat, wygląda to czadowo.
Zaczynamy!
Jestem mega wdzięczna Kitkowi za ten dzień, bo było fenomenalnie.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Koniecznie zostawcie kciuki do góry, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Buziaki, pa!